Od 13 października 2019 roku niemal wszystkie spółki prawa handlowego w Polsce zostaną obciążone nowym ustawowym obowiązkiem. Tego dnia swoje funkcjonowanie rozpocznie Centralny Rejestr Beneficjentów Rzeczywistych. To jest elektroniczny rejestr osób fizycznych, które faktycznie sprawują kontrolę w polskich spółkach. Jest to bardzo ważna kwestia dla wielu polskich przedsiębiorców, ponieważ niedopełnienie ustawowych obowiązków może wiązać się z nałożeniem kary pieniężnej w wysokości nawet do 1 000 000 zł, a złożenie fałszywego oświadczenia może nieść ryzyko poniesienia odpowiedzialności karnej. Wedle przepisów ustawy o przeciwdziałaniu praniu pieniędzy oraz finansowaniu terroryzmu wszystkie spółki prawa handlowego z wyjątkiem publicznych spółek akcyjnych i spółek partnerskich będą zobowiązane do przekazywania informacji o tak zwanym beneficjencie rzeczywistym do wspomnianego rejestru. Beneficjent rzeczywisty w pewnym uproszczeniu to osoba fizyczna, która z racji posiadanych przez nią uprawnień sprawuje bezpośrednią lub pośrednią kontrolę w spółce. Dla przykładu w spółkach z ograniczoną odpowiedzialnością czy spółkach akcyjnych za beneficjenta rzeczywistego uważa się osobę, która posiada więcej niż 25% udziałów lub głosów. Początek funkcjonowania rejestru oznacza, że wymienione spółki będą musiały zidentyfikować beneficjentów rzeczywistych w swoich spółkach, zweryfikować ich tożsamość, a w przypadku osób prawnych także ustalić strukturę własności i kontroli. Informacje przekazywane do rejestru będą jawne i nieodpłatne, a zatem dostępne dla każdego. To w intencji ustawodawcy ma zapewnić bezpieczeństwo obrotu i zwiększyć transparentność i przejrzystość samych struktur i funkcjonowania podmiotów gospodarczych. Ryzyko poniesienia odpowiedzialności karnej i surowych kar pieniężnych powinno zachęcić i zmotywować przedsiębiorców do podjęcia kroków odpowiednio wcześniej, tak aby zebrać wszystkie niezbędne informacje, które będą przekazywane następnie do rejestru. Tylko bowiem rzetelne, pełne i kompletne przekazanie informacji do Centralnego Rejestru uchroni przedsiębiorców przed odpowiedzialnością karną czy surowymi konsekwencjami finansowymi. Powstanie Centralnego Rejestru jest kolejnym krokiem w kierunku uszczelniania obowiązującego systemu prawnego i dodatkowym elementem zapewniania transparentności obrotu, a z drugiej strony kolejnym obowiązkiem dla podmiotów gospodarczych, któremu może nie być łatwo sprostać. Informacje, które będziemy musieli przekazywać do rejestru, to m.in. dane osoby fizycznej, czyli imię, nazwisko, PESEL, a także kraj zamieszkania.